Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Narcyz wybiera dobrych ludzi. Narcyz wybiera dobrych ludzi. Wybiera ludzi, którzy są pożądani. Wybiera ludzi, którzy mają aprobatę. Narcyz wybiera ludzi, którzy mają wymagane cechy. Narcyz wybiera ludzi z wyższej półki, z wyższych sfer. Wybiera ludzi o wysokich standardach. Narcyz wybiera ludzi, którzy są i będą użyteczni, za którymi stoją określone korzyści. Narcyz wybiera ludzi, którzy mają określone wartości moralne, etyczne. Wybiera ludzi, którzy są podporządkowani, posłuszni względem prawa, którzy uznają różne konwencje. Narcyz wybiera ludzi, którzy należą do wyższych grup społecznych lub mają z nimi kontakty. Narcyz wybiera ludzi, którzy się wyróżniają, na których miło popatrzeć. Narcyz nie wybierze kogoś, kto jest kiepskiej jakości, o niskim standardzie. Narcyz nie wybierze na cel kogoś, kto nie jest tym, czego akurat narcyz potrzebuje, czego pożąda. Narcyz nie wybierze na cel kogoś, kto nie spełnia określonych standardów, wartości moralnych. Narcyz nie wybierze kogoś, kto nie umie się zachować, kogo zachowanie jest nieakceptowalne, czy to przez narcyza, czy innych ludzi. Narcyz musi wybrać na swój cel kogoś, kto jest dobry, kogoś, kto ma w sobie dobro i może to dobro dać narcyzowi. Narcyz nie wybierze kogoś, kto jest zły, ponieważ to byłoby dla niego niekorzystne.
To byłoby dla narcyza obciążeniem. Coś takiego zakończyłoby się w sposób, w jaki narcyz byłby za to odpowiedzialnym. Wtedy narcyz musiałby się tym zająć, musiałby tym zarządzać. Obecność złej osoby, zachowanie złej osoby wprawiłoby narcyza w zakłopotanie, postawiłoby go w niekorzystnej sytuacji. To byłoby dla narcyza tylko przeszkodą, ciężarem. Zła osoba dostarczałaby narcyzowi tylko sprzeciwu, oporu, opóźnienia. Coś takiego spowodowałoby zmartwienie, niepokój, trudności. Coś takiego byłoby dla narcyza utrapieniem. Zła osoba doprowadzałaby narcyza do frustracji znacznie częściej. Zła osoba sprawiałaby kłopoty. Dlatego narcyz nie wybierze na cel takich osób, takich ludzi, ponieważ nie przyniosłoby mu to żadnych korzyści. Taka osoba doprowadziłaby tylko do wielu problemów, a na to narcyz nie może sobie pozwolić. Narcyz wybierze na cel tylko kogoś, kogo postrzega za dobrą osobę. Kogoś, kto jest wrażliwy, empatyczny. Kogoś, kto ma w sobie współczucie. Narcyz wybierze na cel kogoś, kogo obchodzą inni ludzie. Kogoś, kto jest chętny do współpracy, do pomocy. Narcyz wybierze kogoś, kto będzie go wspierać, kto będzie mu pomagać, kto będzie go wyręczać. Narcyz wybierze kogoś, kto raczej nie będzie z nim walczyć. Ostatnią rzeczą, jakiej chciałby narcyz, to doprowadzić do takiej sytuacji, w której mógłby być narażony na zagrożenie.
na ryzyko, na niebezpieczeństwo. Narcyz nie postawi się w sytuacji, która byłaby dla niego niebezpieczna. Narcyz musi wybrać na swój cel, na swoje źródło zasilania kogoś, przy kim będzie czuć się bezpiecznie. Narcyz wybierze kogoś, kto nie jest zagrożeniem. Narcyz wybierze kogoś, kto najprawdopodobniej nie będzie zagrożeniem, kto mu nie zaszkodzi. Narcyz wybierze kogoś nieświadomego, kogoś, kto jest łatwy do zmanipulowania, kogoś, kto jest łatwy do kontrolowania. Narcyz wybierze kogoś, kogo będzie mógł używać, wykorzystywać do własnych celów, dla własnych korzyści, dla własnego zysku. Takiej osoby poszukuje narcyz. Poszukuje kogoś, kto nie będzie urządzał scen, kogoś, kto będzie tolerował jego przemoc, jego kłamstwa, jego manipulacje. Narcyz jest bardzo dobry w wyszukiwaniu takich osób. To tak jakby miał szósty zmysł, dodatkowy zmysł drapieżnika. Tak jakby potrafił to wywęszyć. Narcyz dokładnie wie, kto mu się podporządkuje, kogo uda się zmanipulować. Narcyz będzie dążył do relacji, do związku tylko z osobą, którą uda się zmanipulować, która przejdzie szereg prób, testów. Narcyz będzie tworzył związek z kimś, komu nada miano worka treningowego czy wycieraczki do butów. Narcyz poszukuje osób uległych, które pozwolą, które dadzą się zdominować. Narcyz poszukuje kogoś, kto zaakceptuje złe traktowanie. Narcyz wybierze kogoś, kto nie będzie narzekać, kto nie będzie się bronić, podczas gdy jest źle, niesprawiedliwie traktowany.
Narcyz wybierze kogoś, kto się podda, kto się podporządkuje, kto ulegnie. Tego właśnie szuka narcyz. Takich źródeł zasilania poszukuje. Narcyz poszukuje kogoś, kto podda się jego oczekiwaniom, jego zadaniom, jego rozkazom. Gdy narcyz poszukuje źródła zasilania, to jedyne, co go interesuje, to dostać to, czego chce. Wszystko, co interesuje narcyza, skupia się tylko i wyłącznie na nim. Interesują go tylko własne potrzeby. Niezależnie czy to uwaga, zachwyt, podziw, pieniądze, seks, władza czy kontrola. Narcyz dba o to, czego chce sam. Obchodzi go tylko to, czego sam chce. Narcyz zrobi dosłownie wszystko, by to zdobyć, by to osiągnąć, by dojść do swojego celu. Narcyz zrobi wszystko, lecz najpierw potrzebuje kogoś, kto mu to da, kto mu to umożliwi, kto mu to zaoferuje. Narcyz potrzebuje kogoś, kto poczuje się źle. Kto poczuje się źle z tego powodu, że się nie podporządkował, że nie uległ narcyzowi lub kogoś, kogo łatwo przekonać, namówić, zmanipulować. Narcyz potrzebuje kogoś, kto pod naciskiem, pod presją mu ulegnie. Czy to z powodu siły, manipulacji narcyza, czy jego przyjaciół, latających małp. Narcyz taką właśnie osobę wybierze na swój cel. Narcyz musi przetrwać, musi zdobyć to, czego chce. Dlatego właśnie narcyz nie wybierze na swój cel kogoś, kto mógłby być źle odbierany.
źle postrzegany. Narcyz nie wybierze kogoś, kto mógłby mu zagrażać, kto mógłby doprowadzić do ryzyka, do niebezpieczeństwa dla narcyza. Narcyz nie wybierze kogoś, kogo nic nie obchodzi. Takie osoby są dla narcyza trudnym celem, ponieważ wtedy narcyz nie ma się czego przyczepić. Narcyz nie może na takie osoby wpłynąć emocjonalnie. Narcyz potrzebuje kogoś, kto jest troskliwy, kto ma współczucie, ale często jednocześnie brakuje mu pewności, pewności siebie, czy to we własne zdolności lub cechy. Taka osoba będzie dla narcyza łatwym celem. Będzie łatwo na nią wpłynąć, łatwo ją zmanipulować. Taka osoba będzie łatwa w kontroli. Z taką osobą narcyz będzie mógł łatwo mieć przewagę. Będzie mógł być wiele kroków do przodu. Od takiej osoby narcyz łatwiej może coś uzyskać, coś wyłudzić. I o to w tym wszystkim chodzi. Do tego zmierza narcyz. Tak naprawdę tylko o to chodzi narcyzowi. W umyśle narcyza istnieją dwa rodzaje ludzi. Ludzie, którzy są dobrzy i ludzie, którzy są źli. Ludzie, którzy dadzą narcyzowi to, czego chce, i ludzie, którzy mu tego nie dadzą. Gdy narcyz wybrał cię na swój cel, to wiedział, że jesteś dobrą osobą, że jesteś dobrym człowiekiem. Narcyz wiedział, że dasz mu to, czego potrzebuje, że dasz mu to, czego chce. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.